Pyszny miód pitny, co daje, chcesz wiedzieć?
Co daje? Dawaj, mów mi. Pała stoi.
<laughs> Do rana, konar. Słuchaj, jest problem.
Co zrobiłeś?
Mianowicie są dwa drzewa do wycięcia.
To skop pod tym, nie, skop pod tym, niech spadnie drzewo w dół i wtedy je zetniemy.
Ja mam tu ścianę pierdolną.
No ja je teraz ścinam. No i git.
Ta i na mnie poleci. Na płot. No nie. I na mój ten. No pierdolne zaraz. No kurwa mać. No nie. No i rozjebało mi pół płotu, kurwa. No i weź tu majstra a jak mu piznę.
Nic nie rozjebało, wszystko git. No nie, no to psz. Hops.
Ja.
O, ja steruję teraz?
Nie wiem, jak chcesz.
No na to wygląda, jak już siadłem.
Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Jak już siadłem, no ty nie będziesz najebany prowadził. <laughs>
Steruj, steruj, bo ja najebany jednym okiem mecz oglądam, kurwa. Ale nocy nie ma ich tyle w nocy chyba.
Ty, jak ty wszedłeś mi w tekstury, co tu się dzieje?
Co? Ty mi wszedłeś te...
I'm fast as fuck, boy.
Ty tam wypatruj tego potwora z Loch Ness lepiej. Jak nam tu wyskoczy zaraz, to kur...
Ty, bijemy go?
<laughs> Ty odważny po tym piwie jesteś.
<laughs>
<laughs>
Co teraz?
A co się stało?
No nie wiem, oceń. Kołko chciałem wymienić, wiesz? <laughs> Kółko potrzebowałem wymienić, no kurwa. Słabo kręci, no popatrz, jak się chujowo kręci. Jest cieknąca bomba. Smród nie do wytrzymania, taki.
<laughs> To ja po KFC. <laughs>
<laughs> O nie. Kurwa, blokuje się jebane kamienie.
No, o chuj, wózek mi się urwa. <laughs>
Ej, gdzie leci? Ej, co się stało z tym wózkiem? Ej, coś to odjebał, typie. Straciliśmy wózek?
Nie, żyję.
Straciliśmy wózek?
Żyję, stary.
Ale jak on ci się kurwa urwał?
Masz... <laughs> No nie wiem, no przegibło go.
Aha, że spadł na lewo, tak?
<laughs> Tak. Ale beka, co tu się odjebało.
Gdzie ten młot jest? O nie, mi też leci, kurwa, leci!
Tutaj na dole. <laughs> Czekaj, żeby... O, ej, bo dostałem!
Łap go! Łap go!
Mam go! <laughs>
Zawsze i wszędzie Manchester jebany będzie. Zawsze i wszędzie Manchester jebany będzie. Zawsze i wszędzie Manchester jebany będzie.
Kurwa, jaki jestem zjeb. Ja pierdolę. Co za debil roku, kurwa. Spaliłem się, kurwa, 8 ogonów. Dawaj, wsiadaj, bo teraz będziemy telemark.
Nie mogę wskoczyć. O, jest.
Zmieścimy się?
<laughs>
Kurwa, musimy. Oho, jest górka.
Spadł. <laughs> To nie!
O! O!
Trzeba więcej tych trofeów. Trzeba zrobić salę taką jedną wielką na trofea same.
No, strofa. Jezus Maria, dokładnie.
I każde trofeum, które mamy tam powiesić, po jednym.
Biorę drewno. Biorę drewno. Biorę drewno.
Już teraz to robisz? Ty, ja to...
A co będę robił?
Nie, bo po pijaku to spierdolisz. <laughs>
Co spierdolę, sam spierdolisz.
Nie, ale to trzeba tak...
O kurwa, nie mam czasu.
<laughs> Nie, czekaj, Seba, to...
<laughs> Nie mam wagi, nie mam czasu.
Ja cię stąd nie wypuszczę. Ni chuja. To trzeba przemyśleć.
Elo.
Nie wiem, czego tam mało nam jest, zostało.
Leczniczą mamy. Na ten. O kurwa, jego mać, ja pierdolę.
O, będę kichał znowu.
O kurwa. Ostro.
Kurde, co ze mną nie tak?
<laughs> Ja bym mógł wymieniać długo. <laughs> Pajkie zrobię ten. Wyskoczę za tratwę, w tym samym skoku wrócę z...
Dawaj. Dawaj.
O kurwa. <laughs> Hej, kolego!
Jezu, jaka ta tratwa jest wolna, bez kitu.
O kurwa. O, abort, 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 abort.
<laughs> Czekaj, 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 czekaj.
Stop it, kurwa. Myślałem, że nie da się przeskoczyć przez ten żagiel. Co się cieszysz? <laughs> Kurde, piękny, ja pierdolę. No przepiękny.
To czekaj na mnie. Czekaj, czekaj, to jeszcze nie wchodź tak głęboko. Chyba że wtedy zimno było bardzo.
<laughs> That's what she said.
<laughs>
Widzisz go?
Widzę go. Zniknął.
O kurwa, znikł. Znikł. Kurwa, on się zaraz za mną pojawi. Ja to...
Ty, ale może chodźmy dalej, może on nam coś chce pokazać.
Co to? Ej, ty jesteś najebany czy ja?
<laughs> Kondycji.
Ale tu są przypływy i odpływy wielkie, patrz. On teraz jest na mieli, a za chwilę będzie 2 metry w wodzie.
No. Ty, on się uderza, czego ja go wypchnę.
On się rozwalał.
Nie, nie wypchnę. Dobra, płynie. Ty, jestem w statku, się zgliczowałem. Ty, widziałeś? <laughs>
No, widziałem, byłeś kurwa, popatrz. Wiem. Chcę nasterować jakoś tą łódką.
To najpierw pijawki zabijmy, później będziemy... Ty wyjebała się?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
No nie można jej kolorować, ale nie wygląda najgorzej. Dobra, i żeby ją ulepszyć, 5 brązu, jedno drewno.
Pokaż.
No to nie ma tragedii.
No, dajcie pokaż.
O kurwa, co to za tarcza?
Ale mała pizda.
No, <laughs> nie, ale żeś mnie wkopał, no. Co? To nie, to już wystarczy, no.
No nie, no jak coś robić, to na maks, ale pokaż ją.
Kurwa, nie, bo się będziesz śmiał.
No nie, no kurwa, powiem ci kozacko, no wyglądasz jak gladiator.
Aha. Nie dość, że ci zrobiła, to jeszcze, kurwa, pretensje.
<laughs> No ja to jestem najgorszy.
No.
Chcesz ze mną jeszcze grać, czy kurwa nie?
A czy wiesz, spoko. <laughs> Dobrze nam tu zrobi ta weekendowa przerwa chyba. <laughs>
<laughs>